A więc tak, dobre wieści. Pająk zaczął chodzić w miarę sam. Od ostatnich paru dni, przy których leżał cały czas w jednym miejscu, ruszył się wczoraj na drugą stronę, po prostu się przeszedł, a dzisiaj już przeszedł do zbiorniczka z wodą. Wilgotność ma dużą i dobrą temperaturę, także ja teraz mu tutaj troszeczkę dolałem tej wilgotności, bo już przed chwilą było troszeczkę wysuszone. I tutaj były odchody, ja to wszystko posprzątałem. I było tam już zauważyć, można było coś, tą białą maść tak jakby. Także już są postępy, także dobre rozwiązanie było właśnie tym, do, duża wilgotność, duża wilgotność oraz dobra temperatura. To jest dobre rozwiązanie na to, co się właśnie działo. Mam nadzieję, że z kolejnymi dniami będzie coraz lepiej. Pozdrawiam i dziękuję za wszelkie informacje.